Publiczność wstrzymała oddech, gdy przewodniczący Lorenz ogłaszał, że Trybunał uda się na naradę nad wyrokami. pierwszego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku zapadły wyczekiwane wyroki. Pośród dwudziestu dwóch obecnych oskarżonych dziewiętnastu uznano za winnych, a trzech uniewinniono. Orzeczono dwanaście kar śmierci przez powieszenie, trzy kary dożywocia, kilka długoletnich więzień i wspomniane uniewinnienia. Lista skazanych na śmierć obejmowała Hermanna Göringa, Joachima von Ribbentropa, Wilhelma Keitla, Alfreda Jodla, Ernsta Kaltenbrunnera, Alfreda Rosenberga, Hansa Franka, Wilhelma Fricka, Juliusa Streichera, Fritza Saukela oraz Artura Seyss-Inquarta. Martin Bormann, sądzony zaocznie, także został skazany na śmierć. Rudolf Hess, Walter Funk i Erich Raeder otrzymali dożywocie. Baldwin von Schirach i Albert Speer po dwadzieścia lat więzienia. Uniewinnienie Schacha, Papena i Fritzschego wywołało pewne kontrowersje, zwłaszcza wśród opinii publicznej państw, które ucierpiały od Niemców. Wykonanie wyroku śmierci nastąpiło w nocy z piętnastego na szesnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w więzieniu norymberskim. W specjalnie zaadaptowanej sali gimnastycznej ustawiono trzy szubienice.